Siema! Jestem Bigos. E, dzisiaj słuchajcie, y, nie wiem dlaczego, ale po, popatrzymy sobie, co ludzie piszą na, piszą na temat jakże pięknej gry Fortnite. Słuchajcie, jesteśmy na stronie e, takiej, gdzie są jakieś ocenki. Więc słuchajcie, teraz proszę zobaczmy, co tutaj <laughs> się dzieje. To jest oczywiście, wszystko jest o Fortnite, naprawdę. Te wszystkie odpowiedzi dzisiaj przeczytamy dwadzieścia i, i jedna łapka w górę równa się jedna, jeden komentarz dokładnie w następnym odcinku. Więc słuchajcie, pierwszy komentarz, raj dla kobiet. <laughs> Wreszcie po, powabne dziewczęta dostały swój mały świat. Jest kolorowo, są ciuszki. Nowy Battlefield ma wiele cech tej wspaniałej gry, która również była robiona z myślą o dziewczętach, a jeszcze nie kobietach. <laughs> Ludzie... I wiesz, jak, jak to jest tam coś tam oglądasz, to, to, to tak wiesz, tak jakby... Dobra, nieważne, przejdźmy do następnego. Gra była super przez jakieś dwa trzy tygodnie, potem jest nudna. Do piątego sezonu ta gra była grywalna, ale po piątym sezonie doszły niepotrzebne aktualizacje. Okej. To jakby według mnie, ja gram od sezonu tam, gdzie był Tony Stark, y, Avengers, Marvel to był. Bardziej Marvel chyba. Y, więc ja niestety y, nie grałem wcześniej. Y, ale ogólnie teraz oceniam, że spoko gierka. Y, tutaj po prostu gram jakiś chłop. Słaba gra dla dzieci, słaba. Aha, fajnie. Gra oceniona na słaba, a cały świat w nią gra i odnosi sukcesy. Od Paradox, aha. Żadna for... Z co? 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 Żadna Fortnite, ża żadna Fortnite nie pobije Unreala Tournament dwa tysiące cztery i nie ma takiej opcji. Łajzy będą rato... Yy, ktoś usłyszy Fortnite i już się wylewają pomysł, pomyje. Co? Oceny od zero trzy, a to nie tylko Battle Royale. Save the World też jest <laughs> częścią gry i powinno być oddzielnie, oddzielnie oceniane.
Czekam, aż Fortnite zrobi podział B R, S T W, coś typu haj. O co mu chodzi? Jakieś szyfrowania czy co? Tylko żeby nie skończyło tak samo. Ocena się tyczy ratowania świata. Trochę życia mi zabrał ten tryb. E, ogólnie teraz ratowanie świata kosztuje ponad sto złotych. Więc chłop wydał sto złotych na grę i jeszcze mówi, że nie. Boże, chłop co napisał? Ratowanie jeszcze było grywalne kilka miesięcy temu. Potem misje, potem misje zaczęły się bugować. Wydarzenia zrobione podczas brak, podczas brak, co? Poprawki sta, starych błędów, patch osiem kropka zero słabił umiejętność i prowadził nowe błędy. Jaka jest ta auto? Nie chcę mi się tego. Przez jakiś czas gra się fajnie, a fabułka jest całkiem ok, ale po jakimś czasie jest strasznie nudna. Tak, chyba strasznie nudne to swoje życie, kurde. Nie wiem. A to wszystkie komentarze, halo. Super. E, tutaj na przykład do El Hero. Nie broń. Moim zdaniem tryb Save the World jest bardzo spoko, co prawda nudzi się po kilku miesiącach gry, ale ogólnie jest spoko zrobiona. Fajne budowanie, dużo misji, broni, pułapek i możliwości zarabiania fałdolców do br. P S ludzie dają tu oceny tryb br, a nie ratowania i zazwyczaj są to dzieciaki, które chcą pokazać, jakie to nie są dorosłe. Słuchajcie, ja wam powiem tak, ja dam mu łapkę w górę. A, fajnie. E, ja bym dał mu łapę w górę, wiecie dlaczego? Bo chłop, znaczy, znaczy spoko, takich ludzi szanuję, co mówią, że fajne budowanie i w ogóle, ale chłopie, czy ty oszalałeś? Czy, jakie bry, jakie bry ci chodzi, jakie bry, bry. Ojgor X D. Nie oceniam tej gry źle, dlatego, bo ta gra jest na przykład nu-, nudna i słaba. Oceniam tę grę źle, ponieważ jest zapełniona dzieciakami, które psują rozgrywkę. Druga sprawa to mikropłatność w grze. Bez płacenia grosza nie masz możliwości uzyskania tego samego, co bogate dzieciaki w grze. No o co teraz chodzi?
No chłopie, ty się dobrze czujesz? To? W sensie... Dobra, ona na... nie jest nudna i słaba. Dobra, za to cię szanuję, ale... Za... Za to? No to chłopa szano. Tą grę... Dobra, ja też jestem dzieciakiem, super. I na przykład jak gram w Fortnite'a, to gram dobrze. I co teraz, łysaci? No. E, chcesz wygrać P S cztery, wbijaj na bananki link. <laughs> Fajna ocena, fajna ocena, ogólnie chłopie, nie no. Mogę mu odpowiedzieć? A, fajnie. Nie no, chłop, chłopca rozwalił system. A to jest jakiś junior. Patrzcie, to jest jakiś... E, no. Żałuję każdej sekundy i grosza, jaką zmarnowałem na ten syf. W czwartym sezonie gra jeszcze była grywalna, ale później powstał schemat. Jak dzieci przychodzą, jest hajs. Gra była upuszczana, aby gracze dziesięć lub mniej mogli dorównać z osobą korzystającym z narządu zwanego mózgiem. Jak powstał P dziewięćdziesiąt rakiet, namierzajcie lub bum bum i inne bronie wymagają ćwiartki mózgu i jednej ręki do gry. Nie będę mówić i błędach. Aha. No chłopie, ty się źle czujesz, yy, ponieważ yy, to, co ja wydałem, ja nie żałuję, ale chłop pytanie, ile wydał? Jak wydał dziesięć złotych, to jak on ma żałować hajsu? W sumie nawet chyba nie ma, nie było nic za dziesięć złotych, ale na przykład wydał na skina, który tam kosztował piętnaście złotych i co no? Ja pierdzielę, no tak właśnie dlatego kocham te komentarze, bo ludzie tak śmiesznie wy-, oceniają to wszystko. No na przykład patrzcie tu, nie chcesz wygrać <laughs> bez czerwiej na bananki, nie no. No właśnie dlatego kocham to robić. No cóż, e, więc taki piękny <laughs> chłop coś to pisał, nie no. Szklanka dwadzieścia jeden, pozdrawiam. Y, tryb bry zalatuje niedokończoną produkcją. Spie... Aaaa! Ocena dwa na jeden to jakiś atak botów? E. Jakbym mógł dać mu bana, to bym to zrobił. Najgorsza gra na świecie. Fortnite to chodząca porażka. Ta gra nie powinna być wpuszczona na rynek. Ocena jeden na dziesięć łącznie z Battle Royale. Battle Royale. Tam grają same dzieci. Od tej gry dzieje się bardzo złe rzeczy. Złe rzeczy psychiczne. Mister Duszek.
Fortnite na Nintendo Switch jest u... upośledzony. Nie mogą atakować. A co? Nie mogą aktywować głos, kiedy to się zmieni. Kiedy? Przez Fortnite'a dzieci szaleją, no i nie znam dziecka, które by nie znało tej gry. Szkoda, że na minusie nie można wystawiać. Co? What? Tak jakby Mynę sto czterdzieści pięć, jeśli kiedyś będziesz moim fanem, to weź mi powiedz, o co chodzi w tym komentarzu. Weź mi to wytłumacz, powiedz, bo ja tego nie umiem. Dobra. Zapraszam zainteresowanych na mały opis tej gry. Będzie miał mały test. <laughs> W sensie, dobra, chłop, dobra, jest o temacie Fortnite, ale to jest, to jest, to jest lepsze niż to. No bo chłop robi jakiś konkurs, a ten, zapraszam zainteresowanych na mały opis o tej grze, będzie, będzie mały test. To jakby, okej, ale E, U, M. Dobra, gra jest do pupy, jakieś dzieci mnie zabijają, się cieszą mniaki, jak w takie coś można grać. Mniaki iks de. Jezu, nie rozumiem, dlaczego osoby na przykład, bo mój content filmów ma być family friendly, czyli nie może być żadnych przekleństw i w ogóle, a ludzie wszystko robią tylko dlatego, żeby ten filmik nie powstał. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ale tak robią. Nie rozumiem tych ludzi. Nie wystarczy napisać, że zła jest, że gra jest zła, że coś tam, a nie, kurde, pisać takie dziwne słowa. W sensie, no wiadomo, że na przykład takie słowa na przykład yy, nieważne. Na przykład, no nie wiem, no. Na przykład coś takiego. No to nie wiem, no. Nie wiem. Yy, ale to nie jest żadne przekleństwo, nieważne. Po prostu e, ludzie, którzy piszecie opinię, jak e, chcecie, żeby to było na moim odcinku, to e, mówcie. To będzie fajnie. No a ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subika yy, na kanale WujekBigos. Yy, I tak jak widzieliście, wleciał ten odcinek, który oczywiście chciałem wlecieć, wleciał. Pytanie teraz, czy wam się spodoba. W sensie wiecie, o co chodzi. No, elo.
Znaczy nie, przepraszam! E, Bo jak mówię teraz wam o tym odcinku, w sensie jak jest ten odcinek i mówię wam o tym odcinku, który wleciał po tej długiej przerwie, jaki pierwszy, to ten odcinek może wlecieć późno, więc e, jakby nie bierzcie tego pod uwagę. E, A ja wlatuję w O B S-a, O B S-a, żegnam się z wami, hejos.